9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wow! Zobaczcie, kochani, jak piękny jest nasz Włocławek.
Dzisiaj oczywiście odpalamy, że tak powiem, nową iluminację. Staraliśmy się zaproponować coś innego, coś nowego, tak żeby też i wzbudzić ciekawość i żeby nasze miasto było przystrojone na święta Bożego Narodzenia w sposób taki właściwy, godny i myślę taki ładny, żeby się też wszystkim podobało. Staraliśmy się też tak rozmieścić wszystkie iluminacje, żeby na każdym osiedlu coś zamieścić, żeby też i nasze ronda ładnie wyglądały i staraliśmy się też troszkę bulwary, tak żeby każde miejsce uczęszczane przez naszych mieszkańców było ozdobione i przypominało o nadchodzących świętach, no i oczywiście w święta.
Jola.
Szymon.
Dobrze, dzisiaj ruszają iluminacje świąteczne. Czy podobają się Państwu tutaj wystrój ten Placu Wolności?
Tak, bardzo. Tak, szczególnie tu Kamienica Saska, bardzo piękna jest.
Coś tu brakuje takiego jednego. Tu powinny być nagrody, a na razie nie ma. To mi się nie podoba.
Dobrze. A jeżeli chodzi o ten napis włocławski, Włocławek, podoba się Państwu?
Tak, bardzo ładny jest. Bardzo ładny.
A jak spędziliście Mikołajki?
No dopiero przyszliśmy, niestety dziecko w szkole było do południa, więc dopiero teraz mogliśmy tak przyjść.
A czujecie już tą atmosferę świąteczną? Czy coś, jakieś może świąteczne dekoracje pojawiły się u Pani w domu?
Jeszcze nie.
Alicja.
Wiktoria.
Dobra, rozumiem, że czekacie na to iluminacje świąteczne. Powiedzcie mi, podobają wam się dekoracje na Placu Wolności?
Mi najbardziej się podoba ten cały napis Włocławek, no i ja czekam na Tadzika.
Zdecydowanie największą atrakcją w tym roku jest nowy napis Włocławek, ale ja również głównie jestem dla Tadzika dzisiaj.
A powiedzcie mi, jak spędziłyście Mikołajki?
Ja to w sumie w szkole, tak typowo, ale ogólnie rano była wielka niespodzianka, bo siostrzyczka mi tu zrobiła super prezent. Ogólnie bardzo miło.
Jaki?
Dużo rzeczy. Fani nie wnika.
Dobrze. A czujecie już taką atmosferę świąteczną prawdziwie?
Zdecydowanie. Dzisiaj zdecydowanie.
My w ogóle bardzo lubimy taką świąteczną atmosferę. To jest chyba mój taki najbardziej ulubiony okres w ciągu całego roku. Dlatego też tutaj jesteśmy i czekam bardzo na ten moment już, kiedy to wszystko się odpali i będzie jeszcze piękniej.
Mariusz?
Kinga. Dawid.
Ja rozumiem, że czekacie tutaj na tą iluminację świąteczną. Podobają wam się dekoracje?
No my to z Osięcin jesteśmy, pierwszy raz to. Przyjechaliśmy tak zobaczyć.
I co myślicie o tej dekoracjach? Podobają się?
Jest fajnie.
Czujecie ten klimat świąteczny?
Tak.
Jak spędziliście Mikołajki?
Super.
Był Mikołaj?
Tak.
A u was w domu pojawiły się jakieś dekoracje świąteczne?
Tak, już, zaczyna pomału być.
Katarzyna?
Julia.
Dobrze, dzisiaj rusza iluminacja świąteczna. Czy podobają się Panie te dekoracje, które teraz widnieją na Placu Wolności?
Tak, bardzo fajne. Podobają nam się, takie inne.
Podobają się. Fajne.
Teraz nie możecie się pewnie doczekać na te światełka, które zaraz się zapalą.
No zgadza się, przyjechałyśmy właśnie specjalnie zobaczyć.
A skąd Pani jest?
Tutaj z Włocławka jesteśmy.
A jak spędziliście Mikołajki?
No normalnie.
Dobrze, w domu.
Był Mikołaj?
Tak.